Jan Brzeźny, kolarz Dolmelu Wrocław i reprezentacji Polski. Wygrałem dwa razy Tour de Pologne, trzykrotnie byłem indywidualnym mistrzem Polski, a w sumie osiem razy miałem tytuł mistrza kraju.
I uczestnik Wyścigu Pokoju.
Uczestnik Wyścigu Pokoju cztery razy, wygrane dwa etapy i klasyfikacja górska i raz drużynowa.
No i kolega Ryszarda.
Kolega, przyjaciel, bo z Ryśkiem to, ja z Ryśkiem to u niego i spałem, i mieszkałem po trochę, jak gdzieś na wyścig jechałem, bo mieszkałem na wsi pod Wrocławiem, to Rysiek mówi: przyjedź dzień wcześniej, to posiedzimy, po, po, pogadamy, wypijemy jakiegoś małego, e, małą lampkę wina. I tak do końca z Ryśkiem było.
Czyli Wyścig Pokoju dla takiego młodego chłopaka to było wielkie marzenie.
To było tak, tak, to było wyzwanie wielkie, jak, jak się już telewizja, bo już w początku tylko się w radiu to słuchało, a później jak już przyszła telewizja, no to ktoś tam miał telewizor, to się biegało, na, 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 żeby oglądać, a, a co pół godziny była relacja z trasy.
Co się stało, że pan został takim kolarzem przez duże K i znalazł się w Dolmelu Wrocław?
No tak się, się, ja zapisałem się później, już chodziłem do szkoły zawodowej, kończyłem szkołę zawodową, zapisałem się do klubu L Z S Szczelin z Jasiem Faltynem i tam żeśmy dojeżdżali na treningi. To był rok sześćdziesiąty ósmy. Zaliczyliśmy tam już pierwsze takie jesienne starty. A kolarzy wtedy było bardzo dużo.
Mhm.
Klubów było masa tutaj na Dolnym Śląsku, co w każdym powiatowym mieście był klub i w Wrocławiu były cztery pięć klubów. No i tak zaczęły być takie, takie wyniki, że gdzieś tam w prasie napisali to, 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 tamto. I człowiek już to się wkręcił. No i tak się pościgałem w tych, w juniorach już zdobyłem mistrzostwo okręgu tutaj dolnośląskiego. Byliśmy tylko we dwóch w klubie takich lepszych, no to trener prosił Trochanowskiego, trenera, żeby też mnie wziął do Legii. No to był taki warunek, że muszę zrobić pierwszą licencję pierwszej kategorii. A został tylko ostatni jeden wyścig, Puchar Karkonoszy. A że to był wyścig międzynarodowy, to pierwsza piętnastka dostawała pierwszą licencję. Ja tam skończyłem ten wyścig na trzynastym miejscu. No i dostałem się do tej Legii po roku ścigania w Legii. A w Legii już w pierwszym roku zdobyłem W drużynie na sto kilometrów Mistrzostwo Polski. Poprosił mnie na rozmowę, pogratulował mi, że, że dobrze jadę i to tamto. I, i mówi, jeżeli tak dalej, to widzi mnie w kadrze. No i powołał mnie do kadry.
I tak doszło do pana pierwszego spotkania z Ryszardem Szurkowskim?
A z Ryśkiem moje pierwsze spotkanie, to jak byłem na tych zgrupowaniach jeszcze przed... Nie, już byłem w Legii. Rysiek przyjechał z Algierii, z wyścigu, przed wyścigiem pokoju i był wyścig w Wałbrzychu, takie ogólnopolskie kryterium, tam startowało z dwieście ludzi. A ja tak mówię, spróbuję z trzystu metrów ich zaskoczyć. I dwa razy ich tak zaskoczyłem i ograłem, dwa duże finisze. No to nazbierałem tyle punktów, że skończyłem na trzecim miejscu ten wyścig. I, i wtedy pierwszy raz na podium stałem obok Ryśka. Rysiek mi też pogratulował i, i tak i, i już wiedział, kto to ja jestem. A
A to już wtedy było wielkie nazwisko w świecie kolarstwa?
Rysiek już miał wtedy wygrany wyścig pokoju. Się przygotował już do tego, bo on najpierw był drugi na wyścigu pokoju w sześćdziesiątym dziewiątym roku, to w siedemdziesiątym, siedemdziesiątym pierwszym Rysiek już miał wygrany wyścig pokoju i, i, i tuż przed wyścigiem pokoju na to kryterium przyjechał. No dla mnie, Rysiek dla mnie to był, to był idol. Jak wcześniej był Królak, Gawliczek, później Kudra, czy Zieliński, no to, to, to już Rysiek jak wygrał wyścig pokoju, to był takim idolem. To, był, to, to było nazwisko, to był... Pamiętam, jaki wyścig Mistrzostwa Dolnego Śląska jechaliśmy w siedemdziesiątym pierwszym roku też to było. I Rysiek też przyjechał na te mistrzostwa. I pamiętam, ja przebiłem koło, a Rysiek coś tam z rowerem też mu się coś stało i się zatrzymał. I ja dochodząc do tego, Rysiek też wsiadł już na rower. No to było tutaj nawet w moich stronach, bo w Dzierżoniowie te, te, te mistrzostwa się rozgrywały. No i w dwójkę dochodziliśmy do peletonu. No to dla mnie to było to, że ja Ryśkowi daję zmianę, goniąc ten, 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 ten peleton, no to już było coś. No i także to już takie miałem z Ryśkiem kontakty. A później jak mnie Łasak powołał, no to już jeździłem na wszystkie zgrupowania razem z Ryśkiem jednym samochodem, mieszkaliśmy w jednym pokoju. Już to, jak, jak jechaliśmy wyścig pokoju w siedemdziesiątym piątym roku jechałem z Ryśkiem, gdzie wygrał po raz czwarty. No to, to zawsze pamiętam to, co mi Rysiek powiedział. Ten czwarty raz wygrałem dzięki, te, dzięki tobie. Bo ja akurat w tym roku byłem bardzo mocny, wygrałem klasyfikację górską, wygrałem etap na solo. Na solo wygrać etap na wyścigu pokoju to nie jest łatwo. A ja trzydzieści kilometrów odjechałem przed metem po górach. Po drodze były dwie, dwie premie. Odjechałem im na minutę i tak przyjechałem do mety. W Karmarsztat to było, pamiętam. No to już tak.
No i wtedy miałem szansę, wtedy miałem szansę, z, nawet na tym wyścigu pokoju Rysiek mi powiedział, że to tyś powinien wygrać. To wtedy na tym wyścigu był taki regulamin, że każdy punkt na lotnym finiszu, każda punkt na górskiej premii to była sekunda tej bonifikaty do klasyfikacji generalnej. A w tej czołówce było trzech Rosjan, e, dwóch Niemców, dwóch Czechów i ktoś tam jeszcze. No i Rosjanie byli Pikus, Gusiatnikow i Czapłygin, bardzo mocni kolarze. I Rysiek musiał z nimi tam walczyć o to, o to zwycięstwo. I to, to było zwycięstwo na sekundy.
Jaki on miał charakter jako człowiek, bo mieszkaliście razem w jednym pokoju podczas wyścigu pokoju.
Rysiek był bardzo spokojny, bardzo spokojny. Każde jego słowo to było tak, jak mi się wydaje, jakby on się zastanawiał, żeby miał wyważone. On to mówił tak, no, spontanicznie, ale był no, naprawdę taki spokojny, stonowany, ale rzeczowo mówił. I zresztą dla mnie to był idol jako człowiek też, bo od niego się dużo nauczyłem. Bo na rowerze, na rowerze no to był, ja go nazywałem profesorem, jeżeli chodzi o taktykę. No a później to, to już mieliśmy takie no, kontakty przyjacielskie, bo ja, prze, ja po wojsku przeszłem do, do Dolmelu. Bo byliśmy tutaj w dwóch z Jasiem w L Z S-ach, więcej tam nikogo nie było. No i tak taką nasz trener zdecydowali, żebyśmy się ścigali w Dolmelu, bo to był najlepszy klub w kraju. Jak myśmy już doszli, to już było zupełnie no, najlepsi kolarze tam byli, bo był Rysiek i Szczepan Klimczak, z którym wygrywali Mistrzostwa Polski na, w parami. Dużo wyścigów wygrywali. Jak jeszcze do, doszliśmy my, no to już zaczęliśmy wygrywać drużynowe mistrzostwa, no i tak no wyścigi, no to już tak uważam, że tak to był taki klub, że który mógł wystawić reprezentację na Mistrzostwa Świata. Zresztą zawsze na Mistrzostwa Świata e, jeździło nas z Dolmelu czterech zawodników. Bo na torze Janek Faltyn i Kieszkowski, a na szosie ja, Rysiek.
Czy, czy rozmawialiśmy teraz o Dolmelu, a możemy powiedzieć, że Ryszard był takim człowiekiem, kolegą, który potrafiłby oddać zwycięstwo koledze?
E, tak, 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 tak. No, na tym kryterium w Sobótce to było dziesiątego października. Zaczęliśmy tam szarpać, roz, rozgrywać wyścig i w końcu odjechaliśmy w trójkę. Ja, Jasiu i Faltyn i Rysiek. No i tam żeśmy tak zasuwali.
I Rysiek mówi, bo to jest jak tam poszła rozmowa, nie? Ja mówię, Jan dzisiaj ma urodziny, to nie odpuścimy tego. No jechaliśmy, tam się ścignęliśmy parę razy. W końcu Rysiek mówi, nie będziemy się tu ścigać, Jan, wygrywasz. Bo masz urodziny, to wygrywasz. No i tak y, już się nie ścigaliśmy, więc stąd już tak pojechaliśmy na metę. A wcześniej były, wrócę tydzień, dwa tygodnie wcześniej były Mistrzostwa Polski górskie.
Mhm.
No i Rysiek mówi, Jan, jesteś mocny, tyś powinien te mistrzostwa wygrać. Jak będę mógł, to ci pomogę. No to już wiedziałem, że, że mam pomoc, nie? I tak odjechaliśmy też w kilku zawodników, ale sam, sama szpica, tylko Mytik się nie zabrał z reprezentacji. No i Rysiek tam skoczył tak w jednym miejscu, żeby tam zrobić taką tego, no to poprawił mu zaraz Mietek Nowicki, później Staszek Szozda. No i ja doskoczyłem do Staszka i ja poprawiłem Staszkowi i odjechałem. To był ostatni kilometr podjazdu, może pięćset metrów. Wjechałem na górę, zjechałem z góry i było w Krynicy, to było w Krynicy i już pojechałem i wygrałem, nie? No także jak Rysiek już to, że powiedział, że mi pomoże, no to widziałem, że tam wszystko tak robił, żebym, żeby mi nikt nie odjechał, no i tak. I to wygrałem. No ale ten się, ten się nie zgodził, drugi się nie zgodził. Mietek Nowicki mówi, jak, jak chcę mieć medal? No i medali zabrakło. Ja już mówię, ja już bez medalu przyjeżdżam, wygrałem dwa tygodnie temu Mistrzostwo Polski, ja już nie muszę mieć na szosowych. No i, i taka była umowa, że Rysiek mówi tylko na finisz musisz mnie podprowadzić. No nie oglądaj się do tyłu, tylko z kilometra zrób tempo, bo Rysiek był tak, jak było tempo, to on z tego tempa przykręcił na finiszu i, i tam nikt tak z nim nie miał szans. A mówi, bo na krótki finisz Szozda jest niebezpieczny. To ja go goniłem do dwustu metrów do kreski, ale już tak ile miałem. No i tak pomyślałem sobie, a jeszcze pojadę do mety, to jeszcze ja będę miał medal. No ale tak się, tak się jakoś sprężyłem, że znów wygrałem Mistrzostwo Polski. Rysiek był trzeci, Mietek Nowicki był drugi.
Zapytam o takie wydarzenie, które przeszło do historii polskiego kolarstwa, czyli o wyścig Paryż-Nicea tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery.
Mhm.
Jak do tego doszło, że was wypuszczono na ten wyścig?
Ale wiceprezesem Światowego Kolarstwa był Włodzimierz Gołębiewski, który tam w tym zaproponował takie, żebyśmy pojechali z zawodowcami jako po raz pierwszy jakiś wyścig, żeby porównać i tak dalej, żebyśmy się pościgali. Ścigać się z Merckxem, z Polidorem, to, to, to były sławy, tak, takie nazwiska.
Mi się udało dotrzeć do Merckxa i go zapytać o ten wyścig.
Mhm.
No zaraz opowiem. Natomiast wracając do tego, czyli Włodzimierz Gołębiewski to był ten człowiek, który wam pomógł się ścigać z zawodowcami wtedy.
No myślę, że tak. To była, to była na pewno... Czy ktoś tam jeszcze zaproponował to, ale wiem, że wtedy Włodzimierz Gołębiewski powiedział, że pojedziemy na ten Paryż-Nicea, a on był prezesem Polskiego Związku Kolarskiego i wiceprezesem Światowego Związku.
A wy nie baliście się ścigać z tymi sławami sportu, kolarstwa?
Nie, myśmy do tego podeszli w ten sposób, tak nas ustawił Walkiewicz, bo on wtedy był trenerem, że, że w pierwszej, w piątce musi, będzie jeden, a w dysze może być trzech. Myśmy z takim nastawieniem tam wystartowali. No bo już pierwszy etap wygrał Merckx tam o troszkę przed Ryśkiem, nie? To oni już zobaczyli, z kim mają do czynienia.
Ale czy było widać, że wtedy Merckx zwrócił uwagę na Ryszarda?
Oni, nie no, Merckx, jak Rysiek wygrał Mistrzostwo Świata, to Merckx Ryśka zaprosił na kolację.
Chciał go do siebie, do drużyny?
Wtedy, wtedy takie rozmowy luźne były, ale to było, nie było mowy wtedy. Nie było mowy o, o zawodowstwie, bo już na, i na innych wyścigach z żelaznej kurtyny tam nikt zawodowcem nie był. To, to, to takie było, niemożliwe to było. Także tutaj nie, nie mogliśmy się... A później na następnym roku znów jechaliśmy e, Paryżnica, no trzy razy. Ja jechałem trzy razy Paryżnica, bo tam na wiosnę już nas zapraszali corocznie. Także na jednym prologu było pod górę, wygrał Merckx, ja przegrałem tylko cztery sekundy z Merckxem, <laughs> wtedy prolog. Co prawda byłem szósty, no ale już miałem taki czas jak Z M L, Polidor, to, bo to była ta, niedługie była, to było tam z trzy osiemset, niecałe cztery kilometry pod górkę ta, ta, taki prolog. No to, to Merckx podjechał na pierwszym etapie do mnie i, i tak przyglądnął mi się, tak pokiwał głową, to, to dla mnie to było takie coś, że no specjalnie ja tam sobie jechałem spokojnie tam z Ryśkiem, a on się wycofał, żeby, żeby się mi przyglądnąć.
A właśnie, a jak było z Ryszardem i ze Staszkiem Szozdą? Czy były jakieś tarcia między nimi?
A to, tak, to już, to już różne historie.
Ale tak z perspektywy waszej, jako kolegów z drużyny, to było widać?
Nie no, było widać w siedemdziesiątym czwartym roku po Mistrzostwach Polski to było ściganie między nimi. To, to, to się nie da ukryć, ścigali się, udowadniali sobie. I były, zrobiły się obozy. Staszek miał swoich ludzi i w kadrze, i spoza kadrą do pomocy. I to było takie udowadnianie trochę. Przyjechali wtedy pierwszy raz zawodowcy na nasz wyścig, do Tour de Pologne. I zajęli pierwsze, drugie miejsce. A nie byli w ogóle od nas być. Jak pod górach myśmy się skrzyknęli do kupy, do Wisły, na, na tym, na podjeździe pod Sarmopol była meta, to żaden z zawodowców z nami nie przyjechał. A odjechało nas tam chyba pięciu. Rysiek, Szozda, ja, Janek Faltyn i Janusz Kowalski. Tutaj wykorzystali to ściganie między Staszkiem i na tym wyścigu w sumie wypadł chyba remis na tym Tour de Pologne, bo Staszek wygrał trzy etapy i Rysiek wygrał trzy etapy.
Na tym wyścigu. I, ale to później, później już w następnym roku już było zupełnie, już to się, już to nie było tego między nimi ścigania. Ten konflikt to był taki, no, trochę dziennikarze to spowodowali. Bo jedni mówili, no jak tutaj yy, yy, wyścig pokoju wygrałeś, tu z Ryśkiem przegrałeś, tu yy, mistrzostwo górskie. Na mistrzostwach Polski yy, doszło do tego, że się ścignęli i Rysiek wygrał. Rysiek wygrał, Staszek był drugi i Janusz Kowalski był trzeci.
A Szozda i Szurkowski to były dwa zupełnie odmienne charaktery?
Zupełnie, zupełnie. To był.
Jak ogień i woda trochę?
Staszek był furiat. On, on to był zawodnik, który by zajechał wszystkich i sam siebie. Wszystko musiało być na full. I taki on był.
I to też było w życiu, tak jak na szosie u niego?
Tak, tak, Staszek taki był. Wszystko na maksa. Przez, nie powiem, przez dwa sezony, siedemdziesiąt trzy cztery, no to był naprawdę taki, no, równy z Ryśkiem. Mieli, mieli takie te. Ale, ale Rysiek lepiej potrafił kalkulować, lepiej rozegrać wyścig, a Staszek był taki na żywioł więcej.
A zapytam jeszcze, no bo mieszkaliście razem w jednym pokoju podczas wyścigu pokoju. Jak Ryszard sobie radził ze sławą, z tym zainteresowaniem kibiców?
I Ry, Rysiek, Rysiek był takim zawodnikiem w ogóle, że on, on nie przeżywał tak, że ktoś się tremuje czy coś. Dlatego ja mówię, no Rysiek to jest taki idealny yy, lider.
Przychodzi rok siedemdziesiąty czwarty, Mistrzostwa Świata odbywają się gdzie?
W Montrealu na trasie tej, co później olimpiada. Na olimpijskiej trasie.
Czy takie przetarcie trochę przed igrzyskami?
Tak. I tam myśmy startowali jako jeden kraj w siódemkę, bo zawsze startowały, każda reprezentacja z sześciu zawodników wystawiała. No i mistrz świata był zawsze dodatkowo w obronie tytułu, czyli Rysiek jechał jako obrońca tytułu na siódmego. Co prawda pierwszy, no ale siódmy zawodnik. Pamiętam odprawę. Mówi, będziecie ziemię gryźć, ale musicie to wygrać. Tak powiedział Walkiewicz. No i poszedł odjazd, w którym było czterech na jedenastu, których odjechało, było czterech Polaków. Bo był Staszek Szozda, był Rysiek, był Janusz Kowalski i był Józek Kaczmarek.
No i tam zaczęły się skoki i, i, i to był ten moment taki rozegrania wyścigu. Staszek pojechał indywidualnie i Rysiek powiedział, nie, nie, tu nie, nie, nie pomagali, bo to był ten, ten właśnie sezon, w którym sobie tam udowadniali. No i Staszek pojechał pod siebie, tak inaczej zafiniszował po lewej stronie, zaatakował trochę, ale uprzedził ich Czapłygin, który skoczył z kilometra około. Kilometr, może to było osiemset metrów, ostatnia prosta. I Rysiek krzyknął do, do Janusza Kowalskiego, tak wcześniej krzyknął do mnie, że Holender odjeżdża, żebym się za nim zabierał. Do, do Janusza, żeby go skasował, żeby pociągnął. No Janusz odpowiedział, że nie mogę. No to Rysiek już nie, nie czekał na to, tylko pogonił e, tego Czapłygina, doszedł go na trzysta metrów, może czterysta, trzysta parę metrów, to było przed metą. Dogonił go. No i nic mu nie zostało innego, jak kontynuować dalej ten finisz. To, no tu już, już swoje przejechał. No i po prostu w końcówce, na ostatnich pięćdziesięciu czterdziestu metrach mu zaczęli wychodzić. Ale to tylko wyszedł mu Janusz Kowalski. Janusz Kowalski wyszedł i był, także Rysiek był drugi, Janusz wygrał. I Rysiek miał taką pretensję, no skoro e, Rysiek był liderem i zespołowo, no to się miał, po, powinien się podłożyć, żeby tam pomóc. No ale że wygrał, nikt, nikt nie miał pretensji, bo było pierwsze, drugie miejsce, było, a Staszek co prawda był czwarty.
Wygrał Polak.
No i tak wyszło, że no Rysiek był trochę zawiedziony, no bo był mocny, mógł być mistrzem świata, powtórzyć, no ale no był drugi, no. No i, i też Janusz to przez to tak trochę indywidualne pociągnięcie, no stracił jako w zespole taką pozycję, że, że można na niego liczyć, nie?
A to zaufanie w kolarstwie jest ważne.
Ale no jest ważne, no, ale no tak było. Pamiętam, wyjechaliśmy we, w, w Rzymie wyścig Unity. Odjechaliśmy tam też chyba w ośmiu czy dziesięciu i dziesięć do mety. Rysiek powietrza nie ma w przednim kole. Mu dobija, mówi: Jan, kurde. To ja wiedząc, że on ma lepszą szansę wygrać ten wyścig, ja mówię: Rysiek, wy... zatrzymujemy się na, na komendę, wypinaj koło, wyrzucaj to koło, a ja zatrzymuję się, wypinam swoje i ci wpinam. Nawet, nawet nie siadaj z roweru, tylko siedź przez ramę, tak o, wypnij. Tak zrobiłem i on trzysta metrów już był z powrotem w, te, w tej grupie, ja zostałem na ten. No bo Wiedziałem, że ja na finiszu nie, nie dam rady tak jak on. I po prostu oddałem mu swoje koło w końcówce i żeby... Bo, bo tak, tak się, jak się jedzie w zespole, no to się patrzy, kto ma największą szansę wygrać, trzeba temu pomóc. Bo jakby to była meta gdzieś pod górę, to by Rysiek powiedział, no kurde Jan, na ciebie spada to, bo, bo ty musisz tam, bo masz największą szansę to, to wygrać.